Tak więc nasza młoda para, kochani, za chwileczkę względem wszystkich gości zrobi taką króciutką przysięgę małżeńską. Ja tutaj na chwileczkę dostałem jedno pismo z testamentu i zamieniam się w proboszcza, mówiąc krótko, także witam gorąco i serdecznie naszą nową parę młodą. Tak jest. Nie dusimy, nie dusimy naszego nowego pana młodego, któremu na imię jak? Za chwileczkę się okaże. Darek. Proszę księdza, proszę proboszcza. Przymierzamy właśnie ten wspaniały biały krawacik. Tcharzyków. Tcharzyków. Dzisiaj, kochani, przy okazji wypadła jedna kartka, która jest bardzo ważna właśnie przysiędze małżeńskiej, która, która właśnie za chwileczkę zostanie odczytana przez naszą nową młodą. Ale proszę nie płakać, to wszystko właśnie wrażenia. Ja wiem, że to jest chwila prawdy. Raz w życiu zdarza się taka niesamowita chwila. To może jeszcze raz przedstawimy się tutaj względem wszystkich gości. Kolega ma na imię?
Darek.
Koleżanka? A ja jestem takim małym biskupem, mówiąc krótko. Dobra, kochani. Moi drodzy, zrobimy tak, że gotowi? Byliście dzisiaj na weselu? Fajnie było? Fajnie jest. Byliście w kościele? Widzieliście przysięgę? Tak, ja na chwileczkę, mimo tego wszystkiego, że jestem policjantem, jeszcze troszeczkę właśnie dorabiam sobie za księdza, także trzy fachy w jednym. No i tak e, podsłyszałem e, pokrótce, że jedna kartka wypadła z Pisma Świętego i wy za chwileczkę, kochani, odczytacie takie krótkie przemówienie, dokładnie przysięgę małżeńską względem wszystkich naszych dzisiejszych gości, dobrze? Będziecie powtarzać za mną. Ja wręczę wam właśnie teraz mikrofon, może się przedstawicie względem wszystkich gości. Proszę bardzo, kolegę. Ale wręczę mikrofon, proszę trzymać w rękę, ja nie ugryzę. Proboszcza się nie boimy, proszę.
Darek.
Moi kochani, byliście w kościele, żeby wasze przyszłe małżeństwo także było wspaniałe, udane i w ogóle byście mieli dużo dzieci, ja dokładnie 10. Złożycie króciutką przysięgę małżeńską względem naszych dzisiejszych 12, tak? Fajnie, fajnie, to będzie drużyna piłkarska, mówiąc krótko. Dobrze. Będzie przysięga małżeńska, będziecie przysięgać, kochani. Ja będę czytał tekst, wy będziecie powtarzać, tak? Dobrze, gotowi? Na początek mąż przyszły, odważny, zdecydowany. Kochana żono, uroczyście ci przysięgam,
Kochana żono, uroczyście Ci przysięgam,
na świadków biorąc gości,
na świadków biorąc gości,
że będę cię kochał.
że będę Cię kochał.
Tyle dzieci ci narobię,
Tyle dzieci Ci narobię,
ile potrafisz mi z niej dać.
ile potrafisz mi dać.
Przez całe życie,
Przez całe życie,
że kochał cię będę mocno i dokocham wierności.
że kochał Cię będę mocno i W wierności.
Nigdy, złe, nigdy złego słowa nie powiem teściowej.
Nigdy złego słowa nie powiem teściowej.
Oddawał będę wypłaty wraz z kwitkiem księgowej.
Oddawał będę wypłaty wraz z kwitkiem księgowej.
Księgowej, księgowej. I na wędrówki po knajpach z kumplami nie ruszę.
I na wędrówki po knajpach z kumplami nie wyruszę.
Chętnie będę z tobą śniadanie jadł w łóżku.
Chętnie będę z tobą śniadania jadł w łóżku.
I w wielkiej podzięce całował po brzuszku.
I wielkiej podzięce całował po brzuszku.
Wszystkie kobitki odstawię na stronę.
Wszystkie kobitki odstawię na stronę.
I do końca życia będę kochał tylko żonę.
I do końca życia będę kochał tylko żonę.
A gdyby sprowokował łzy niewieście,
A gdyby sprowokował łzy niewieście,
niechaj mnie ukażą sprawiedliwi teście.
niechaj mnie ukażą sprawiedliwi teście.
Brawa, kochani, dla pana młodego. Teraz pani młoda może, tak? Kochany mężu, uroczyście przysięgam tobie,
Kochany mężu, uroczyście przysięgam tobie,
tyle dzieci ci urodzić,
tyle dzieci ci urodzić.
ile w pocie czoła potrafisz mi zrobić.
Ile w pocie czoła potrafisz mi zrobić?
O, 12. W sypialni nigdy nie...
Trzynaście.
O, to pechowe. No to 14, żeby było uczciwie. W sypialni nigdy nie zamknę drzwi.
Piętnaście. W sypialni nigdy nie zamknę drzwi, ale w łazience tak.
Gdybyś pił... W łazience tak, aby się nie wykąpał, nie? Gdybyś pił i balował kilka dni.
I byś pił,
Gdybyś pił i balował kilka dni.
gdybyś pił i balował kilka dni.
Nawet gdybyś był pijany,
Gdybyś nawet był pijany,
nie odwrócę się w nocy do ściany.
nie odwrócę w nocy się do ściany.
Nie zapuszczę żurawia do portfela twego,
Nie zapuszczę żurawia do portfela twego, n- nawet aż do dziesiątego.
nawet aż do dziesiątego. Troskliwą opiekę czule cię otoczę
Troskliwą opieką czule cię otoczę.
i najważniejsze, wskacowaną główkę chłodnym kompresem zmoczę. No rano. Zmoczę. Wskacowaną główkę chłodnym kompresem zmoczę. Nie moczem, tylko zmoczę.
Kasowa...
Nie, nie będziemy sikać na pana młodego.
Kasowaną główkę zimnym kompresem ci zmoczę.
No, to zmoczy, ale to z rana dopiero będziemy moczyć. Po balance z kumplami nie będę cię spowiadać.
Po balandze z kumplami nie będę cię spowiadać.
Smaczne śniadanko do łóżka będę podawać.
Smaczne śniadanko do łóżka będę podawać.
Ponadto
Ponadto kochać Cię będę
kochać Cię będę zawsze, przez całe życie.
zawsze przez całe życie.
Gdybym Cię zawiodła,
Gdybym Cię zawiodła,
zmarnowała życia choć kawałek,
zmarnowała życie choć kawałek, niech nie ukaże
niech mnie ukarze sprawiedliwy
sprawiedliwy
teściowej i w jej ręku wałek.
teściowej w jej ręku wałek.
Tak więc wiadomo, kochani, jak sytuacja wygląda. Gorące brawa dla naszej młodej pary. Przysięga małżeńska odbyła się, tak?